Cześć kochani! Dzisiaj przygotowałam dla Was odcinek o dziesięciu najdziwniejszych zwierzętach świata. Nie zapomnij zostawić suba, zaznaczyć dzwoneczek i pochwalić się o tym w komentarzu w zamian za serduszko ode mnie. Zaczynajmy! Numer dziesięć. Suchak stepowy. Listę dziwnych zwierząt rozpocznę od zagrożonego wyginięciem gatunku. Zwierzęta zamieszkują stepy Euroazji i co jest dla nich charakterystyczne, mają niezwykle dziwnie ukształtowane nosy. Ich przerośnięte nozdrza tworzą krótką trąbę, która spełnia dwie istotne funkcje. W zimie nagrzewa powietrze przed dostaniem się do płuc, w lecie filtruje kurz i pomaga chłodzić organizm. Numer dziewięć. Gawial gangesowy. Gawial jest jednym z dominujących drapieżników w rzekach subkontynentu indyjskiego. Jednak jego populacja zmniejszyła się do zaledwie dwustu trzydziestu pięciu osobników z powodu wyniszczającej działalności człowieka. Gawial ma nietypowy wąski pysk, w którym znajduje się sto dziesięć zębów. Niegdyś potężne zwierzę dziś stoi na granicy wyginięcia. Numer osiem. Żabnica. Znana również jako diabeł morski. Żabnica jest rybą o niewątpliwie nietypowym wyglądzie. Z głową tworzącą większą część jej ciała, żabnica dysponuje również szerokim otworem gębowym, wypełnionym zębami. Pozwala jej to połykać swoje ofiary w całości. Mimo niezwykłego wyglądu jest popularną rybą poławianą w wielu miejscach na świecie. Numer siedem. Strzykwa. Jest to gromada morskich, głównie dennych zwierząt charakteryzujących się wydłużonym ciałem. Ze względu na kształt nazywane są ogórkami morskimi. Odżywiają się mułem, pełzając po dnie, ale niektóre gatunki potrafią pływać w toni wodnej. Z jednej strony wciągają muł, a z drugiej wydalają i w ten sposób oczyszczają piasek z różnych organicznych odpadków. Nowe badania wykazały, że wyciąg ze strzykwy ma działanie przeciwnowotworowe. W warunkach laboratoryjnych jest w stanie zabić do dziewięćdziesięciu pięciu procent komórek rakowych. Numer sześć. Grzbietoród amerykański. Kompletnie płaska ropucha jest kolejnym zadziwiającym zwierzęciem żyjącym na ziemi. Aby chronić swoje potomstwo, tworzy na plecach specjalne klapy, w których chowa ikrę i wysiaduje ją przez cztery miesiące. Po wylęgnięciu się młodych kijanek matka zrzuca starą skórę. Numer pięć. Neoclinus blanchardi. To małe, ale okrutne ryby posiadające ogromny otwór gębowy. Dorosłe osobniki mają około trzydzieści centymetrów długości. Najczęściej ukrywają się wewnątrz muszli lub szczelin. Ogromny otwór gębowy wykorzystują do walki o terytorium. Gdy dwa osobniki mają konkurować o teren, ich zmagania wspierają ogromne paszcze. Rywalizacja wygląda trochę jak pocałunek. Ryby siłują się, by określić, która z nich dominuje i zajmuje określoną przestrzeń.
Numer cztery. Nietoperz morski. Nie do końca wiadomo, w jakim celu usta ryby są w rzucającym się w oczy czerwonym kolorze. Zwierzę to jest wyposażone dodatkowo w specjalny wabik na przynętę umieszczony przed jej oczami. Ich płetwy zostały przekształcone w odnóża do przemieszczania się po dnie, a ich skóra jest niezwykle gruba i wymaga sporej siły, by ją przebić. Numer trzy. Jaskółka morska, zwana także niebieskim smokiem, ma zaledwie trzy centymetry długości. W rzeczywistości jest to jadowita bestia żywiąca się meduzami, która wykorzystuje truciznę do obrony przed drapieżnikami, w tym także ludźmi. Wystarczy ją zaledwie dotknąć, aby jad został wydzielony. Inną ciekawą cechą jest to, że jaskółka morska pływa w wodzie z głową skierowaną w dół, wykorzystując powietrze zgromadzone w swoim brzuchu. Numer dwa. Trzewikodziób. Jest to ptak wielkości bociana, zamieszkujący podmokłe tereny wschodniej Afryki. Jego najbardziej charakterystyczną cechą jest dziób wyglądający jak but. Dziób ma na tyle ostre zakończenia, że ptak może odciąć głowę swojej ofiary. Ptak jest tak dziwny, że naukowcy nie wiedzą dokładnie, z jakimi innymi gatunkami jest on powiązany genetycznie. Numer jeden. Macropinna microstoma. Niedawno naukowcom udało się przebadać niezwykłe stworzenie. Ryba ta jest niezwykle rzadko widywana. Wiadomo jednak, że ma cylindryczne oczy umieszczone w przezroczystej osłonie na szczycie głowy. Ich pozycję można zmieniać z pionowej do poziomej, dzięki czemu może obserwować przestrzeń przed i nad sobą. Zwierzę żywi się przede wszystkim meduzami oraz, na co wskazuje budowa jej układu trawiennego, wieloma gatunkami niewielkich stworzeń. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Na koniec jak zawsze pozdrawiam pięciu losowo wybranych subskrybentów mojego kanału. Magdalenę Marię Monikę, Ignacego Piecza oraz całą szkołę podstawową numer osiem w Zamościu, Anię i jej koleżankę Maję, Oliwiera Siurdę, Zosię M. oraz szkołę numer trzynaście. Buziaki dla wszystkich widzów i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam!